Dobra, lecimy. Siema widzowie. Kręcimy dla was nowy film, ale czy on się uda, czy nie, to nie wiadomo. Tu starszy brat walczy, walczy ostro, ale jak na razie nic nam to nie wychodzi. Jakieś brania mieliśmy, ale nic wyholowane. Jego sprzęcik. Na co łowisz w ogóle?
Na kraba.
Na raka.
Kukurydzka, biały. No nic. No kukurydza z białym.
<laughs> Na koszyki.
Zastawiam tak. Koszyk zanętowy.
Koszyk zanętowy. Piękna pogoda. W słonku to około 30 stopni, także że masakra. Ale ryba w ogóle nie współpracuje. Tu jest płytka woda do metra głębokości. Ale gdzie ta ryba się podziała, to ja nie wiem. Nerwicy dostaję. Ja łowię na metodę. Pikantną kiełbasę, plus do tego <laughs> krakowską, no zahaczyłem.
Krakowska. Polecam.
Plus do tego pelet 2 mm. Za chwilę wam powiem jaki, bo nie pamiętam. Czyżby myśmy mieli rybkę?
Kurwa, nie wiem. Tego nie spóźniłem.
Nie kmij, nie kmij.
Było coś, kurwa.
Co było?
No coś w dół poszedł, do góry i w dół.
Te?
No.
No było branie, ale co? Nie ma nic, po raz setny. Ale coś się dzieje, może po południu coś się bardziej ruszy. Znaczy no już mamy południe, można powiedzieć, po południu. Ale gdzieś około 14, 16 godziny coś się ruszy, siedzimy. Próbujemy coś wam nagrać, nie chcemy nagrywać wam na YouTube. Na YouTubie.
Zbędnych filmików, bez ryby, bez niczego, bo to nie ma sensu.
Zbędnych filmów, bez ryby, bez niczego. Czemu ja nie mogę sobie przełączyć to na twarz? Nie wiem. Mogłem przedtem, teraz nie mogę. Zbędnych filmików nie chcemy wam nagrywać, bo to nie ma sensu na siłę coś robić. No, brat tu ładuje do kosza.
Inni youtuberzy robią tak, że zbierają filmy z całego roku i wystawiają na wiosnę.
No my dopiero zaczęli, jakby nie było.
Wystawiają na wiosnę, że ryba bierze. To gówno prawda.
Tak. My dopiero w tym roku zaczęli. Na pewno będą mi ryby. Czemu ma nie być?
Kurwa, jak on dziwnie leci.
Cyk, bajera. Nie knij, zjebie.
Jak on dziwnie leci. Znowu tego haczyka nie widziałem na przeszłości.
Będziesz klnął, to będzie lipa, bo będą blokować. Idziemy teraz, zobaczymy. Do mnie, u mnie to kaczuchy chodzą. Żrą mi zanętę.
Tutaj mam rozrobione zielone, nie zielone jabłko. Już nawet nie wiem. No coś pod zielone jabłko podchodzi. O, tutaj spicy honey 2 mm. Nagrywam ziemię zamiast to. Tak to wygląda do metody. Pikantna kiełbasa. Ale tylko kaczki szaleją. To kaczor był? Kaczor, no. Kaczki szaleją. Piękna pogoda. No czekamy, czekamy dalej. Jeżeli się coś, jakaś ryba pojawi, na pewno wrzucimy film. Jeżeli nie, no to nie będzie filmu, dopóki nie będziemy mieli ryby. To do usłyszenia. Zostaw łapkę. Zasubskrybuj. Krótki po krótki filmik, nie ma co przedłużać. Myślę, że pojawią się ryby w końcu na naszym kanale. Do zobaczenia.